O! Co to jest? Paulownia najkochańsza na świecie. Ładna? Podoba wam się? Mi też się podoba. Ja, przecież zakaz jest wycinania. Dostaniesz mandat, zaraz znajdą się podpierdalacze. Patrzcie, jaka piękna. Ale ja co rok ją tnę, także spokojnie, zaraz wyrośnie nowa gałązka. Tutaj gdzieś taka zacznie, jak nie w tym roku, to w następnym. I puszczę na wielkie liście. Tu miała duże liście, ale rozkrzewiła się, ale nie chcę, żeby tam sąsiadom aż tak sypała. Nie widać, ile ma lat, kurde. Kto wyschnie i będzie na test, jak się pali paulownia. Zobaczcie, jakie liście ładne. Voila! To i tak nie są duże jeszcze liście. Tu mam taką testową paulownię i puściłem w tym roku na liście. Widzicie? Też takie cięcie. I patrzcie na to. O! Widzicie? Można formować na różne wielkości. Macie pytania co do paulowni uprawie? Pisz ta rzecz w dupę jasna.